Jest z nami Marcin Sobczuk, prezes Zamojskiego Towarzystwa Rolniczego. Jesteśmy w Zosinie na granicy. Panie Marcinie, protesty trwają kolejny tydzień, a tutaj na wschodzie Polski tak naprawdę kolejny rok. Co dalej?
No bardzo trudne pytanie. Dalej to my byśmy najchętniej zeszli z tych protestów, tylko abyśmy to zrobili, musimy usłyszeć od rządzących jakieś poważne konkrety, ale takie konkrety realne, a nie konferencje prasowe do telewizji, że my się pochylimy nad problemem i będziemy coś robić. Nam dzisiaj do niczego nie jest potrzebne przekrzykiwanie się, kto tak naprawdę najbardziej zawinił, kto dzisiaj najbardziej nam chce albo nie chce pomóc, a kto chce zaszkodzić. My chcemy wiedzieć jasno i przejrzyście, jak, czy, gdzie i ile mamy produkować, żeby się nie okazało za pół roku, że już pszenica nie będzie tak jak w tej chwili już tu w naszym rejonie szóstki z przodu, jak my to mówimy, czyli sześćset, a nawet już przy, słyszę o pszenicy paszowej poniżej tej kwoty. Yy, tylko chcemy, że, żeby się nie okazało, że po żniwach to będzie czwórka może, może piątka, no nie wiem, trudno powiedzieć. Drodzy Państwo, jeden rok udało nam się jakoś z rozpędu, z dobrego roku dwadzieścia dwa przetrwać, ten dwudziesty trzeci. Nie ukrywam też dopłaty, jakie od rządu otrzymaliśmy, też w jakiś sposób wyrównały nam te straty. No teraz rozumiemy, że wiecznie nie da się dolewać, że społeczeństwo też na to nie będzie przychylne, no ale w jakiś sposób ten rolnik produkować musi. Jeżeli on dzisiaj ma dalej rozjechany parytet nawozów do płodów rolnych, no to jaki sens jest w jego przypadku dzisiaj stosować porządne, optymalne nawożenie i chcieć uzyskać wysoki plon? Z drugiej strony, jeżeli pójdziemy w, na tak zwaną łatwiznę i nie wyprodukujemy tych plonów, no to czy o to chodzi, żebyśmy tak podobnie jak z węglem w czasie kowida kupowali go ze światu za grube, grube pieniążki, dużo droższe niż u nas, niewiadomej jakości, niewiadomego pochodzenia? Chyba żywność jest bardziej strategicznym i bardziej potrzebnym produktem niż ten węgiel.
Wygląda na to, że chodzi o to, żeby wyprowadzić z Unii Europejskiej produkcję żywności, a u nas zrobić coś w rodzaju skansenu.
No też spotkałem się właśnie z takim dość trafnym sformułowaniem, że Unia Europejska chyba na głowę upadła, bo chce wyeksportować produkcję poza swoje, swoje kraje, poza teren Unii Europejskiej. No ale czy to spowoduje mniejszą emisję dwutlenku węgla, jeśli ta żywność będzie produkowana w Azji, w Ameryce, w Australii? Przecież te kraje dzisiaj już zacierają ręce, jeżeli Unia Europejska dobrowolnie sama sobie nakłada kaganiec i chce yy, zmniejszać produkcję przez chociażby ugorowanie. Czy to na tym rzecz polega, żeby to produkować w innych rejonach świata bez kontroli, bez, bez możliwości ingerencji w ten proces? My przecież w Unii jesteśmy i tak najbardziej restrykcyjni, nie pozwalamy upraw G M O. Wycofaliśmy jako pierwsi na świecie bardzo dużą ilość środków ochrony roślin, zmniejszamy co roku ich ilość i zmniejszamy ich stosowanie.
W nawozach to samo. Nie trzeba było żadnych projektów pisać. Wystarczyło tak panicznie podnieść do góry nawozy, że one w Polsce zużycie spadło wyraźnie w ciągu dosłownie jednego roku. Ale przecież, drodzy Państwo, przecież my jako rolnicy nie jesteśmy samobójcami. Nikt dzisiaj nie będzie sypał niesamowitych ilości nawozu na pole tylko po to, żeby, nie wiem co, popisać się przed sąsiadem, czy żeby się popisać rekordem. Wiadomo wszystkim, że ważniejsze jest wyprodukowanie ekonomicznie y, żywności i uzyskanie jakichś optymalnych dochodów niż chwalenie się rekordami. Nam się zarzuca, że my się bijemy na rekordy. Osobiście uważam, że to nie jest zupełnie prawdą i śmiem twierdzić, że w ogródku mojej mamy y, mniej ekologicznie są uprawiane warzywa niż w moim gospodarstwie, bo w tym ogródku ja tam tą buteleczką tego oprysku, jak trzeba na jakiegoś szkodnika czy chorobę, to sobie chlupnę na oko, bo nie będę strzykawkę odmierzał. A na polu mnie nie stać po prostu opryskiwacz, który ładuje dzień w dzień kilkukrotnie, czasami nawet, to jest kilka tysięcy złotych, więc nie stać mnie, żeby tam bez potrzeby, bez yy, sensownie pchać się w koszty.
Wyprowadzanie produkcji żywności z Unii to jest także kwestia bezpieczeństwa żywnościowego naszych krajów.
No właśnie i to muszą zrozumieć konsumenci, że gdy mamy swoją żywność, to możemy dyktować warunki jakieś, a gdy ona będzie tylko ze światu, to niestety nie. Ja tu daję przykład, nie wiem czy słuszny, ale chociażby pomidorów. Jeżeli pomidory są u nas w rejonach letnich, to je kupujemy po trzy cztery złote. Jeżeli teraz w zimie kupujemy ze światu, to ich koszt jest kilkukrotnie wyższy. Wożenie ich samolotem czy ciężarówką w lecie tak samo będzie generowało koszty i wtedy społeczeństwo dopiero zrozumie, że niestety chyba lepiej było mieć produkcję u siebie za miedzą tak zwaną, yy, u rolnika, u sąsiada i, i na niższych kosztach, na niższych yy, później cenie w półce sklepowej. Wiadomo, że tu problemów jest dużo więcej, chociażby kwestia supermarketów. No drodzy Państwo, jak dzisiaj nam się to rozjechało, my uzyskujemy ceny za nasze płody takie, które uzyskiwaliśmy dwanaście czternaście lat temu, a drodzy Państwo, proszę sprawdzić, jak ktoś ma jakieś zapiski, ile wtedy kosztował chleb, ile masło, ile wędlina. Ja bodajże przedwczoraj byłem aż yy, przerażony, jak zobaczyłem, że w sklepie kilogram wędliny już kosztuje tyle, co sto kilogramów zboża. No takich przeliczników to chyba nawet za tak zwanej komuny nie było.
Wrócę jeszcze do początku pana wypowiedzi. Powiedział pan, że niewykluczone, że możemy zobaczyć czwórkę albo piątkę z przodu. Czy jeśli tak będzie, to jesienią się możemy spodziewać fali bankructw na polskiej wsi?
<laughs> Na pewno, po prostu będzie niezaplanowana, nieskoordynowana restrukturyzacja gospodarstw. No drodzy Państwo, chyba prosta sprawa jest, jeżeli rok, drugi rok ktoś dołoży do gospodarstwa, no to będzie po prostu rezygnował. A my już widzimy pierwszych, którzy stwierdzili, że, że wychodzą z tego, dziękują. Tylko że no, czy starczy, że tak powiem, na miejsc pracy dla odpływu ludzi ze wsi? No bo do tej pory jeszcze jakoś to było zbilansowane, nawet w tej chwili się ostatnio mówiło, że jest mały niedosyt ludzi do pracy.
Ale tutaj uważam, że będzie to bardzo, bardzo lawinowe. Jeżeli dojdzie do tego jeszcze yy, napływ ludzi z innych krajów, to możemy naprawdę dojść do kryzysu. Dzisiaj, drodzy Państwo, musimy zrozumieć jedną rzecz. Na protestach u rolników nie są już tylko sami rolnicy. Dzisiaj już naprawdę są przedstawiciele firm z nami współpracujących, choćby sprzedających nam maszyny, części zamienne, nasiona, środki ochrony roślin. Im sprzedaż tak diametralnie spadła, że niektórzy tutaj może wyolbrzymiają, a może nie. Mówią, że jeżeli się nic nie zmieni, to my do końca tego roku nie przetrwamy. Tu wczoraj nam z jednej firmy pan właściciel tak powiedział. No i nie ma się, proszę Państwa, co dziwić. No w pierwszej chwili co w gospodarstwach zrobimy? Zaprzestaniemy, czy przerwiemy, czy odpuścimy na ten czas wszelkie jakiekolwiek inwestycje, nawet te planowane już wcześniej z wyprzedzeniem. Co to spowoduje? No drodzy Państwo, sami wiecie, dzisiaj już firmy maszynowe, dwie bardzo duże polskie prężne, już pozwalniały po pięćset siedemset osób. To nie jest mało.
Oby ten czarny scenariusz się nie spełnił.
No bardzo byśmy tego chcieli. Ja już trzydzieści lat gospodaruję, że tak powiem, we własnym gospodarstwie. I nigdy, przenigdy, bo mówi się w mediach, że rolnicy w zimie nie mają co robić, wychodzą na szosy. Praktycznie nigdy na tak wielkich pro- protestach nie byłem. Nawet za świętej pamięci pana Leppera, kiedy hodowaliśmy jeszcze w gospodarstwie świnie i ceny były też bardzo kiepskie i nie było ich można sprzedać, to jeszcze wtedy nie było takiego pospolitego ruszenia, jak w tej chwili jest w Polsce. Od tamtej pory, poza tym, tymi strajkami, jeszcze raz pod koniec lat dwutysięcznych, kiedy właśnie między innymi uwolniono handel z Ukrainą, pamiętam za pana ministra Sawickiego. No i to jest ten trzeci raz, także, także dementuję i drodzy Państwo, to nie jest tak, że my chcemy tylko strajkować. Nam naprawdę dzisiaj zależy, żeby być w swoich gospodarstwach, prowadzić remonty, przygotowywać się do sezonu. No niestety sytuacja nas zmusiła do tego, że jeżeli teraz nam się nie uda, że tak powiem, pewnych głupot, bo tak nazywam ten Zielony Ład, skonstruowany dla rolników, bez rolników, bo trzeba tak uczciwie powiedzieć, ubiegła władza niestety z nami nie konsultowała tych decyzji, ba nawet się oficjalnie chwaliła, że to jest ich pomysł, że to na ich fali, polskiej fali cała Unia jedzie. No dzisiaj mamy, drodzy Państwo, tego efekty jak nie w Polsce, no to popatrzcie za granicą. No, największe protesty we Francji, w Niemczech, Hiszpania, która potrzebuje zboża z Ukrainy, też protestuje i wiele, wiele innych krajów.
Życzę powodzenia i trzymamy kciuki za rolników.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego.